Dzień dobry Państwu, tu Edyta Ciechomska, melomanów, ale i nie tylko. Zapraszam serdecznie na cykl spotkań z młodszą siostrą opery, operetką. Dziś nasza pierwsza audycja, troszkę przyznaję, sprowokowana zamrożeniem działalności Centrum Kultury Raszyn i wszystkich innych przybytków wytchnienia dusz. Zachęcam Państwa do wyruszenia wraz ze mną w fascynującą, długą, ale mam nadzieję nie męczącą muzyczną podróż. Proszę oddać się teraz władzy wyobraźni. Oto nad naszymi głowami rozpościera się lazurowe i bezchmurne wiosenne niebo. Niczym niezmierzona kopuła obejmująca kraj od Delf do Sparty i od Olimpii do Aten. Od świątyni Dionizosa na Akropolu idzie uroczysta procesja ku sanktuarium w Eleusis. Na jej czele fleciści i gitarzyści, następnie najstarsi ze wspólnoty niosą uwieńczony pędami winorośli posąg Boga. Za nimi kapłani w białych szatach, na wysokich koturnach, wiodący młodego kozła. Święte ofiarne zwierzę podskakuje w tym tłumie, becząc i ani przeczuwając, że dziś jeszcze zginie na ołtarzu i że tragos, czyli śpiew idących za nim chłopców i dziewcząt, jest pieśnią jego zgonu. Nagle, tuż przed wielkim mostem na Kefisos, procesja zatrzymuje się gwałtownie. Z zarośli nad brzegiem rzeki wyskakuje gromada satyrów i sylenów, łysych, szpotawostopych górskich i rzecznych duchów o niesamowitych twarzach, spasionych brzuchach i nieforemnych zadkach. Ciała mają upierzone, we włosach szeleszczą im liście. Śpiew pielgrzymów milknie. Najstarsi trwożnie stawiają na ziemi posąg Dionizosa, nawet kozioł staje jak skamieniały. Kapłani z niedowierzaniem spoglądają na siebie. Coś podobnego nigdy dotąd się nie wydarzyło. Lecz w pewnej chwili zmienia się obraz. Intruzi zrywają maski z twarzy, wrzucają wypchane brzuchy do rzeki i spoza odrażających maszkar ukazują się poczciwe gęby okolicznych wiejskich wyrostków.
Pełen ulgi śmiech przelatuje przez tłum. Procesja ofiarników rusza w dalszą pobożną swoją wędrówkę. Gromada dotychczasowych satyrów i sylenów przyłącza się teraz do niej, zamykając orszak, a radosne ich śpiewy mieszają się harmonijnie z dytyrambami wiernych. Szanowni Państwo, może właśnie w ów wiosenny dzień przed trzema tysiącami lat powstało na drodze do Eleusis to, co przeobraziło się w dzisiejszą komedię muzyczną. Może wówczas właśnie zrodziła się operetka. Niespodzianie i całkowicie ze wszystkimi elementami, które do dziś stanowią o jej uroku. Z wystawnością i miłosnymi perypetiami, żartem i tańcem, muzyką i maskaradą. Szanowni Państwo, mniej więcej w połowie szóstego wieku przed Chrystusem dowiedział się przychylny sztuce tyran ateński Pizystrat o człowieku imieniem Tespis, rodem z Ikarii, poecie i improwizatorze, który swoim wozem przemierzał kraj, występując co wieczór przed mieszkańcami wiosek. Trzeba Państwu wiedzieć, że już wtedy komediantów takich było bardzo wielu, zwłaszcza wokół Ikarii, słynnej szeroko z karnawałowych festynów ku czci boga Dionizosa. Tespis jednak wpadł na całkowicie nowy pomysł, zapewniający mu większy niż wszystkim innym tłum słuchaczy. Od pradawnych czasów, kiedy to od sakralnych śpiewów w kultowych misteriach odłączył się i wysunął na pierwszy plan przewodnik chóru, aktor stał się główną osobą akcji. Na przemian z chórem opowiadał o bogach i bohaterach, a częstokroć, gdy do łez wzruszył już słuchaczy relacją o nieszczęsnym losie króla Edypa, doprowadzał ich do głośnych wybuchów śmiechu, śpiewając nieprzyzwoite piosenki o miłosnych przygodach ojca bogów Zeusa. Tespisowi, który był człowiekiem teatru, jeden recytujący solista nie wystarczał. Zastanowił się, a czemuż by nie podwoić wszystkich efektów, potęgując je przez wprowadzenie drugiej osoby? I tak właśnie uczynił. Przeciwstawił protagoniście aktora odpowiadacza.
W taki właśnie sposób podniósł dotychczasowe, epickie przedstawienie do rangi dramatu, tworząc praformę zarówno tragedii, jak i komedii. Pomysł ów, bardzo nowatorski, wywarł na tyranie Pizystracie wielkie wrażenie. Ściągnął Tespisa do stolicy i powierzył mu kierownictwo wielkich igrzysk dionizyjskich. I tak oto młody autor, reżyser i główny aktor stał się z dnia na dzień bożyszczem tłumu, a dramat helleński znalazł się w przededniu największego swojego rozkwitu. Trzeba Państwu wiedzieć, że teatr europejski w swojej krętej drodze ku wielkości natrafiał na mnóstwo szczęśliwych przypadków. Jednym z nich jest ten, że Frynichos i Pratinas, dwaj bezpośredni następcy Tespisa, tak z gruntu różnili się w artystycznych swoich dążeniach, że doprowadziło to już na samym początku do oddzielenia tragedii od komedii. Jak wiadomo, natura ludzka skłania się równie intensywnie ku powadze, jak i ku komizmowi. Zwykłego obserwatora bawią próżnostki i wady bliźnich, podobnie jak wzruszają go ich nieszczęścia i bóle. Aż do czasów Tespisa przedstawiający, będący zarazem dramaturgiem i reżyserem, równie dobrze musiał mieć opanowane obydwa rodzaje sztuki. Od Frynichosa rozpoczyna się linia wielkich tragediopisarzy greckich. Do koncepcji dramatu, jaką miał Tespis, Frynichos dodał trzy doniosłe elementy. W jego twórczości pojawiają się po raz pierwszy zaczątki zwartej akcji. Ośmielił się także wciągnąć postacie kobiece w tok wydarzeń, a nadając w swoim zdobyciu Miletu aktualnemu wydarzeniu postać dramatu, podsunął swoim współczesnym lustro odzwierciedlające ich obyczaje. Przewyższył go dopiero Ajschylos, młody arystokrata z Eleusis, któremu, jak opowiadano, gdy jeszcze był chłopcem, objawił się Dionizos i kazał pisać tragedię. Ajschylos umieścił na scenie drugiego aktora odpowiadacza, a każdy aktor musiał grać kilka ról. Z dziewięćdziesięciu jego dramatów dotrwało do naszych czasów siedem.
Ukazują one zawsze, czy czerpią temat z mitologii jak Danaidy, czy z najnowszych wydarzeń historycznych jak Persowie, tytaniczną walkę jednostki z otaczającym ją światem. Zanim jednak Ajschylos napisał mistrzowskie swe dzieło Oresteję, wyrósł mu już w osobie Sofoklesa niezwykle utalentowany rywal. Sofokles cieszył się ogromnym uznaniem wśród społeczności ateńskiej. Był strategiem i dyplomatą, a jego życzliwy, pełen skromności sposób bycia zdobywał mu powszechną popularność. W dziedzinie teatru zawdzięczamy mu wiele nowatorskich pomysłów. Powolny, retrospektywny rozwój fabuły, zastosowanie dekoracji scenicznych i wprowadzenie trzeciego aktora. Ponadto jednak dramaty jego, Edyp, Antygona i Elektra, przepełnione szlachetną poezją i namiętnością, po dzień dzisiejszy pozostają prawdziwie żywe. Sofokles zmarł mając lat dziewięćdziesiąt podczas czytania przyjaciołom przemowy Antygony, zawierającej słynne słowa: Współkochać przyszłam, nie współnienawidzieć. W twórczości Sofoklesa tragedia antyczna osiągnęła szczyt. Tuż przed jej upadkiem pojawił się wielki obrazoburca Eurypides. Było to około czterysta osiemdziesiątego roku przed Chrystusem. Realista i sceptyk, mistyk i romantyk spędzał życie w odosobnieniu i samotności, stworzywszy Ifigenię, Alkestis i Medeę. Majestatyczne postacie kobiece, które najwznioślejsze uczucia umieją wyrazić językiem prostym. Eurypides zmarł na krótko przed końcem wojny peloponeskiej, szalejącej przez dwadzieścia siedem lat. Grecja była morzem krwi, a zwycięstwo Sparty zadecydowało o upadku Aten jako ośrodka światowej kultury. Tragediopisarze, którzy nastąpili po owych trzech gigantach, przejęli ich formę, lecz żaden z nich nie miał dość sił, by odnowić ducha. Legenda głosi, że sędziwy Sofokles przywdział żałobę na wieść o śmierci Eurypidesa.
Opłakiwał nie tylko zmarłego przyjaciela. Płakał nad grecką tragedią, która oto po stu latach promiennej świetności zgasła. Tragedię szczęśliwie przeżyła o całe stulecie komedia grecka. Prekursorem jej był Pratinas, który wspólnie z Frynichosem przejął dziedzictwo po Tespisie. Stworzył on dramaty satyrowe, stanowiące odtąd zakończenie każdego przedstawienia teatralnego. Dramaty te, pełne nieprzyzwoitości, grubych żartów i sprośnych aluzji, stały się niebawem ulubioną ludową rozrywką. Im głośniej śmiali się słuchacze, tym dosadniejsze stawały się żarty. A im dosadniejsze żarty, tym głośniej słuchacze się śmiali. Doszło w końcu do tego, że ze względu na moralność zabroniono kobietom i dziewczętom uczęszczać na te dramaty. Musiały one po zakończeniu głównej tragedii opuszczać teatr. Wielki zwrot nastąpił dzięki Epicharmowi. Stał się on twórcą komedii artystycznej. trzydzieści pięć jego sztuk zawiera mnóstwo znakomitych życiowych prawd, z których jedna, ręka rękę myje, doczekała się, jak wiemy, nieśmiertelności. Epicharm starannie unikał niesmacznych i nieprzyzwoitych zwrotów swych poprzedników, wprowadzając w to miejsce komicznie strawestowaną akcję, przeważnie zaczerpniętą z mitologii. Z bogów robił ludzi, demaskując ich słabości i wyszydzając ich koturnowość. Co ciekawe, w jego dziełach bardzo ważną rolę odgrywa muzyka. Zarówno chóry, jak i wystąpienia poszczególnych aktorów śpiewane były przy akompaniamencie instrumentalnym. Epicharm, mimo iż w ciągu stuleci prawie wszelki ślad zaginął po jego muzyce, uważany być może niemal za prekursora Offenbacha, króla operetki. Nieprzyzwoitość, trawestacja, satyra polityczna i baśniowa poezja – wszystkie te cechy łączą się w potężnej osobowości Arystofanesa, którego Goethe nazwał niesfornym ulubieńcem gracji.
Arystofanes opanował rzemiosło teatralne jak nikt dotąd. Potrafił, jeśli trzeba, być rubaszny i sprośny, wdzięczny i elegancki, arystokratyczny i plebejski. Dawał swej publiczności wszystko, czego tylko żądała. Błazeństwa, awantury, kalambury, kpiny. Jakiż przedziwny, fantastyczny świat otwiera się przed nami w jego utworach. Oto do nieba wjeżdżają ateńscy chłopi na ogromnych żukach gnojakach. Wiejskie przygłupki przechytrzają ministrów i generałów. Bociany i mrówki śpiewają, a kozy i konie tańczą. Arystofanes znajdował się u szczytu swych możliwości twórczych, gdy rząd wydał ustawę zabraniającą wszelkiej swobodnej krytyki instytucji państwowych i osób z życia publicznego. A więc cenzura, szanowni państwo. Nie tylko zatem demokracji Grecja jest kolebką, ale i cenzury. Ustawa ta skierowana była wyraźnie przeciw formie sztuki, która stała się dla sprawujących władzę zbyt polityczna, a miała dwa zasadnicze następstwa. Pierwsze, doprowadziła do przedwczesnego zamilknięcia najbardziej utalentowanego w Atenach autora oraz drugie, bo wskazała komedii nowe drogi i przedłużyła jej życie o cały wiek. Jak wiadomo, państwo ateńskie rozpadło się, a ogólne niezadowolenie, polityczna obojętność i przesyt w dziedzinie kultury doprowadziły do okresu dekadencji, w którym wszystko, co nie służyło zaspokajaniu najpilniejszych potrzeb, bądź też nadmiernej żądzy użycia, stało się nieważne. Zainteresowanie publiczności odwróciło się w tamtym czasie od polityków i filozofów ku kobieciarzom i hulakom. Upadek społecznej wspólnoty spowodował również rozbicie życia rodzinnego. Matkę z jej dominującą rolą wyparła wszechrządząca hetera. Ideałem kobiety zaś, dotąd skromnej strażniczki domowego ogniska, stało się powabne, inteligentne, pełne temperamentu, luksusowe stworzenie. W epoce tej tworzyło czterdziestu czy nawet pięćdziesięciu dramaturgów, a choć żaden nie był wybitną indywidualnością, Bez nich wszystkich razem nie można sobie wyobrazić ewolucji wesołego teatru muzycznego. Pośmiertna sława tych dramaturgów wywodzi się z brawurowej zręczności, z jaką eurypidesowskie problemy miłosne wyzyskiwali dla celów teatru muzycznego. Dobrze bowiem wiedzieli, że wystarczy dokonać lekkiego zwrotu, by tragedie zrodzone z miłosnych cierpień, zazdrości czy zdrady małżeńskiej przekształcić w komedię i w ten właśnie sposób utorowali komedii drogę wiodącą do Menandra, a od niego przez stulecia wprost do naszych czasów. W osobie Menandra spotykamy po raz pierwszy autora typu Grand Seigneur. Wyperfumowany, ubrany w miękko spływające jedwabie, spoczywał na wygodnym łożu, dyktując pilnym sekretarzom mądre swoje epigramaty i pełne arogancji sentencje. Dysponując głęboką wiedzą o człowieku, Menander stworzył ostatnią perłę attyckiej sztuki teatralnej – komedię charakterów. W utworach Menandra chodzi zazwyczaj o to, że jakaś bogata dziewczyna zakochana jest w ubogim młodzieńcu, bądź też bogaty chłopak kocha biedną dziewczynę. Albo że elegancki patrycjusz chciałby się ożenić z heterą, lub zacna mieszczka pragnęłaby poślubić nicponia. Sama jednak akcja jest niczym wobec różnorodności menandrowskich typów, samochwałów i pochlebców, sknerów, rozrzutników, pasożytów, obłudników, pyszałków, świętoszków i hulaków. Wszyscy oni nakreśleni zostali z życzliwym, wyrozumiałym uśmiechem i obdarzeni dowcipem, czyniącym z nich postaci żywe i niezapomniane. W pełnej symfonicznej strukturze antycznego teatru twórczość Menandra stanowi mocny, końcowy akord dramatu helleńskiego i jednocześnie radosną, początkową melodię teatru łacińskiego, o czym w następnym odcinku. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, mam nadzieję.